Subskrybuj kanał Złota Jesień, aby dowiedzieć się, jak w pełni cieszyć się emeryturą i być na bieżąco z ważnymi zmianami. Cześć, drodzy seniorzy! Rok 2026 zapowiada się jako czas pełen dobrych wiadomości dla waszych portfeli i codziennego życia. W internecie huczy od plotek o rzekomej jednorazowej wypłacie 5000 zł dla wszystkich emerytów, która miałaby trafić na konta 27 lutego 2026 roku. Brzmi jak marzenie, prawda? Ale niestety to tylko plotka, która nie ma potwierdzenia ani w ZUS-ie, ani w rządowych komunikatach. Nie dajcie się nabrać. Zamiast tego przygotowaliśmy dla Was solidną porcję sprawdzonych informacji o tym, co naprawdę czeka emerytów i rencistów w 2026 roku. Będą wyższe emerytury, ekstra dodatki w postaci trzynastki i czternastki, a także ważne wskazówki dla tych, którzy chcą dorabiać. Usiądźcie wygodnie z kubkiem herbaty, weźcie notes i zobaczcie, jak zaplanować swoje finanse w nowym roku. Wyższe emerytury w 2026 roku, waloryzacja, która robi różnicę. Zacznijmy od najważniejszego: od 1 marca 2026 roku wszystkie emerytury i renty w Polsce pójdą w górę o 5,8%. To tak zwana waloryzacja, czyli sposób, w jaki rząd dba, żeby wasze świadczenia nie traciły na wartości, gdy ceny w sklepach, rachunki za prąd czy koszty leków idą w górę. Dzięki temu będziecie mogli pozwolić sobie na więcej, czy to na codzienne zakupy, nowe hobby, czy mały prezent dla wnuków. Ile dokładnie zyskacie? Oto kilka przykładów. Minimalna emerytura obecnie to 187927 ZEU brutto, a po waloryzacji wzrośnie do około 1988 zł brutto, czyli na rękę dostaniecie mniej więcej 1770 zł. Dokładna kwota netto zależy od podatków i ulg. Emerytura 2500 zł brutto, po podwyżce to będzie 2645 zł brutto, czyli ekstra 145 zł miesięcznie. To jakby darmowy rachunek za prąd albo kilka wizyt w kawiarni. Emerytura 4000 zł brutto wzrośnie o 232 zł, więc dostaniecie 42,32 ZEU brutto. To już konkretna suma, którą można odłożyć na wakacje albo remont. Emerytura 6000 zł brutto, po waloryzacji to będzie 6348 zł brutto, czyli o 348 zł więcej. Może czas na nową sofę do salonu? Dlaczego waloryzacja jest taka ważna? Ceny wszystkiego rosną od chleba po gaz, a waloryzacja sprawia, że wasze emerytury nadążają za tymi zmianami. W 2026 roku rząd wyliczył, że 5,8% to odpowiednia podwyżka, bo opiera się na dwóch rzeczach. Inflacji w gospodarstwach emeryckich, to wzrost cen rzeczy, które najczęściej kupujecie, jak jedzenie, leki czy rachunki. Wzrostu płac w Polsce, część tego, jak rosną pensje pracujących, jest brana pod uwagę, żeby wasze emerytury nie zostawały w tyle.
Najlepsze jest to, że nie musicie nic robić, żeby dostać tę podwyżkę. ZUS sam przeliczy wszystkie emerytury i przeleje wam wyższe kwoty. Jeśli coś się nie zgadza, zawsze możecie zadzwonić na infolinię ZUS 22 560 16 00 albo zajrzeć do oddziału. Przykład z życia. Pani Krystyna, emerytka z Krakowa, dostaje teraz 2200 zł brutto. Po waloryzacji jej emerytura wzrośnie o około 127 zł, czyli do 23,27 ZEU brutto. To może niedużo, ale dla mnie to oznacza, że mogę częściej kupować wnukom ich ulubione lody albo odłożyć na nowe okulary, mówi z uśmiechem. Kiedy dostaniecie wyższe emerytury? ZUS ma swoje stałe dni wypłat 1, 6, 10, 15, 20 i 25 dnia każdego miesiąca. Każdy z Was ma przypisany jeden z tych terminów, który ZUS ustala na podstawie Waszych danych. W 2026 roku waloryzacja startuje od 1 marca, ale ponieważ ten dzień wypada w niedzielę, ci z Was, którzy zwykle dostają emeryturę pierwszego, zobaczą wyższe kwoty już 28 lutego 2026 roku. Reszta dostanie podwyżki w swoich zwykłych terminach w marcu 6, 10, 15, 20 lub 25. Jak ZUS wypłaca emerytury? Przelew na konto bankowe to najwygodniejszy sposób. Pieniądze lądują prosto na waszym rachunku, bez opóźnień i ryzyka. Większość banków ma darmowe konta dla seniorów, więc jeśli jeszcze nie macie rachunku, warto go założyć. Przekaz pocztowy, jeśli wolicie gotówkę, listonosz przyniesie emeryturę pod drzwi. Ale uwaga, to mniej bezpieczne, a czasem trzeba czekać na wizytę listonosza. Rada od nas, jeśli jeszcze dostajecie emeryturę przez pocztę, pomyślcie o koncie bankowym. To nie tylko wygodniejsze, ale też bezpieczniejsze, nie musicie martwić się, że ktoś zgarnie wasze pieniądze. Wiele banków oferuje specjalne konta dla seniorów, bez opłat, a ZUS nie pobiera żadnych kosztów za przelewy. Przykład z życia. Pan Tadeusz z Wrocławia przez lata odbierał emeryturę od listonosza. Ciągle musiałem być w domu w dniu wypłaty, a raz listonosz się spóźnił i się denerwowałem, opowiada. W końcu założył konto w banku i mówi, że to była najlepsza decyzja. Pieniądze są na czas, mogę sprawdzić stan konta w telefonie, a do tego czuję się bezpieczniej. Ekstra kasa na horyzoncie, 13 stycznia 2014 roku, emerytura. Oprócz wyższych emerytur w 2026 roku czekają na Was dodatkowe bonusy, czyli 13 stycznia 2014 roku, emerytura. To takie finansowe prezenty od państwa, które pomogą Wam w ważnych momentach roku, na przykład na Wielkanoc, wakacje czy przygotowania do zimy. 13. emerytura dla każdego i bez problemów. W kwietniu 2026 roku każdy emeryt i rencista dostanie 13 emeryturę, czyli 1988 zł brutto, około 1770 zł netto.
To tyle, ile wynosi minimalna emerytura po waloryzacji. Nie ma znaczenia, czy dostajecie 1500 zł, czy 5000 zł miesięcznie. Trzynastka trafi do wszystkich, którzy pobierają emerytury lub renty z ZUS, KRUS, a nawet emerytury mundurowe, na przykład dla byłych policjantów czy strażaków. Co ważne? Nie trzeba nic robić, żeby dostać trzynastkę. ZUS sam przeleje ją razem z waszą kwietniową emeryturą. To idealny moment, żeby sprawić sobie coś miłego, może nowe zasłony do salonu, wypad za miasto z rodziną albo zapas ulubionej kawy? Przykład z życia. Pani Zofia z Poznania, która dostaje emeryturę 2000 zł brutto, co roku czeka na trzynastkę. W zeszłym roku kupiłam wnuczce rower, a w tym planuję odłożyć na wycieczkę do sanatorium, mówi z radością. 14. emerytura, bonus z haczykiem. Drugi dodatek, czyli 14. emerytura, przyjdzie w wrześniu lub październiku 2026 roku. Tu jest mały haczyk, bo nie każdy dostanie pełną kwotę. Pełna czternastka to 1988 zł brutto, ale przysługuje tylko tym, których emerytura nie przekracza 3000 zł brutto. Jeśli macie wyższą emeryturę, ZUS stosuje zasadę złotówka za złotówkę, za każdy jednego złotego ponad 3000 zł brutto odejmuje jednego złotego z czternastki. Jeśli wasza emerytura to więcej niż 4988 zł brutto, czternastki nie dostaniecie. Jak to wygląda w praktyce? Pani Helena ma emeryturę 2800 zł brutto, dostanie pełną czternastkę, czyli 1988 zł brutto. Pan Marek z emeryturą 3500 zł brutto przekracza próg o 500 zł, więc jego czternastka wyniesie 1988 zł, 500 zł równa się 1488 zł brutto. Pani Barbara z emeryturą 5200 zł brutto nie dostanie czternastki, bo jej emerytura jest za wysoka. Dobra wiadomość? Tak jak przy trzynastce, nie musicie składać żadnych wniosków, ZUS sam obliczy, ile wam się należy i przeleje pieniądze. Rada od nas, czternastka to świetny sposób, żeby podreperować budżet przed zimą. Możecie wydać ją na opał, ciepłe ubrania albo na prezent dla wnuków na święta. Jeśli dostajecie mniejszą kwotę, pomyślcie o odłożeniu jej na coś większego, na przykład remont łazienki. Dorabianie do emerytury, jak nie stracić na limitach? Wiele z was, drodzy seniorzy, jest pełnych energii i chce dorabiać do emerytury, czy to w małym sklepie, czy jako opiekunka, czy nawet na zleceniach online. To świetny sposób na dodatkowy dochód i aktywność. Ale jeśli nie macie jeszcze 60 lat, kobiety, lub 65 lat, mężczyźni, albo pobieracie rentę, musicie uważać na limity zarobków. ZUS ma swoje zasady, a przekroczenie limitów może oznaczać, że wasza emerytura lub renta zostanie obcięta, a w najgorszym razie zawieszona. Jakie są limity od marca 2026 roku? Pierwszy próg, około 5950 zł brutto miesięcznie, to 70% przeciętnego wynagrodzenia.
Jeśli zarobicie więcej, ZUS obetnie wasze świadczenie o kwotę przekroczenia. Drugi próg, około 11 050 zł brutto miesięcznie, 130% przeciętnego wynagrodzenia. Jeśli przekroczycie ten limit, ZUS może całkowicie wstrzymać wypłatę emerytury lub renty. Super wiadomość dla starszych seniorów. Jeśli osiągnęliście powszechny wiek emerytalny, 60 lat dla pań, 65 dla panów, możecie dorabiać, ile chcecie, nawet 1 000 000 złotych miesięcznie, pomarzyć zawsze można. I ZUS nie ruszy waszej emerytury. Przykłady z życia. Pani Ania, 58-letnia emerytka, dorabia w kwiaciarni i zarabia 5500 zł brutto. Mieści się w pierwszym progu, więc jej emerytura jest bezpieczna. Pan Janusz, 62-letni rencista, zarabia 6200 zł brutto na zleceniach. Przekracza próg o 250 zł, więc ZUS obetnie mu emeryturę o tę kwotę. Pani Zofia, która ma 66 lat, pracuje jako korepetytorka i zarabia 12 tysięcy złotych brutto. Nie musi się martwić, bo jest powyżej wieku emerytalnego, więc jej emerytura jest nietykalna. Co jeszcze warto wiedzieć? Limity zmieniają się co 3 miesiące, marzec, czerwiec, wrzesień, grudzień, więc sprawdzajcie nowe progi na stronie ZUS-u albo u nas na kanale. Jeśli zaczynacie lub kończycie pracę, koniecznie zgłoście to do ZUS-u, inaczej możecie dostać wezwanie do zwrotu nadpłaconych pieniędzy, a to nic przyjemnego. ZUS dostaje informacje o waszych zarobkach od pracodawców i urzędów skarbowych, więc lepiej być z nimi szczerym. Rada od nas: jeśli lubicie dorabiać, ale boicie się limitów, pomyślcie o pracy na pół etatu albo o zleceniach, które mieszczą się w pierwszym progu. A jeśli jesteście blisko wieku emerytalnego, może warto poczekać kilka miesięcy, żeby dorabiać bez stresu? Przykład z życia. Pan Marek, 59-letni emeryt, pracuje jako ochroniarz i zarabia 6000 zł brutto. Kiedy dowiedział się o limitach, porozmawiał z szefem i zmniejszył godziny pracy, żeby zmieścić się w progu 5950 zł. Wolę zarobić trochę mniej, niż martwić się, że ZUS obetnie mi emeryturę, mówi. Plotka o 5000 zł, nie dajcie się nabrać. Wróćmy na chwilę do tej sensacyjnej plotki o wypłacie 5000 zł dla wszystkich emerytów 27 lutego 2026 roku. Sprawdziliśmy wszystkie możliwe źródła, stronę ZUS-u, komunikaty rządowe, wiarygodne media i nigdzie nie ma o tym ani słowa. To typowy fake news, który krąży w internecie, żeby przyciągnąć kliknięcia. Takie plotki mogą być frustrujące, bo dają nadzieję, a potem zostawiają z niczym. Dlatego zawsze weryfikujcie takie rewelacje. Najlepiej zajrzyjcie na zus.pl, do lokalnego oddziału ZUS albo na nasz kanał, gdzie dajemy Wam tylko sprawdzone informacje. Rada od nas: jeśli usłyszycie o jakichś cudownych wypłatach, nie klikajcie w podejrzane linki ani nie podawajcie swoich danych. Skontaktujcie się z ZUS-em albo napiszcie do nas w komentarzu na kanale, rozwiejemy Wasze wątpliwości. Jak zaplanować finanse w 2026 roku?
Z wyższymi emeryturami, trzynastką i czternastką możecie lepiej zaplanować swoje wydatki i cieszyć się życiem na emeryturze. Oto kilka pomysłów, jak wykorzystać dodatkowe środki. Wiosna, trzynastka w kwietniu. To świetny czas na małe remonty w domu, kupno nowych mebli, wyjazd na krótkie wakacje albo organizację Wielkanocy z rodziną. Może warto zapisać się na kurs tańca albo ogrodnictwa? Jesień, czternastka we wrześniu, październiku. Przygotujcie się na zimę, kupcie opał, ciepłe ubrania albo zapas leków. To też dobry moment na prezenty dla wnuków na święta. Codzienne życie. Dzięki waloryzacji możecie odłożyć kilka złotych na czarną godzinę, pozwolić sobie na więcej wyjść do kina, teatru czy kawiarni albo zapisać się na zajęcia dla seniorów, jak joga czy Nordic Walking. Przykład z życia. Pani Helena z Lublina, emerytka z 30-letnim stażem pracy, co roku odkłada trzynastkę na wakacje nad morzem. Uwielbiam spacerować po plaży i jeść świeże ryby. Dzięki dodatkowym pieniądzom mogę sobie na to pozwolić bez wyrzutów sumienia, mówi. Jak żyć aktywnie na emeryturze? Emerytura to nie tylko finanse, to też czas na rozwijanie pasji i cieszenie się życiem. Oto kilka pomysłów, jak wykorzystać 2026 rok. Zadbajcie o zdrowie. Wyższa emerytura to szansa na prywatne wizyty u lekarza, nowe okulary czy rehabilitację. Rozwijajcie hobby. Może czas na naukę malowania, szydełkowania albo fotografii? Wiele domów kultury oferuje darmowe zajęcia dla seniorów. Spotykajcie się z ludźmi, dołączcie do klubu seniora, zapiszcie się na Uniwersytet Trzeciego Wieku albo zaproście sąsiadów na herbatę. Podróżujcie. Nawet krótkie wycieczki, na przykład do pobliskiego parku krajobrazowego czy muzeum, mogą być świetną przygodą. Rada od nas, nie bójcie się próbować nowych rzeczy. Emerytura to idealny czas, żeby odkrywać, co sprawia wam radość. A jeśli potrzebujecie inspiracji, zaglądajcie na nasz kanał, mamy masę pomysłów na aktywne życie seniora. Podsumowanie. Co czeka emerytów w 2026 roku? Rok 2026 przyniesie sporo dobrego dla polskich emerytów i rencistów. Wyższe emerytury od 1 marca o 5,8%, a dla niektórych już od 28 lutego. 13. emerytura w kwietniu 1988 zł brutto dla każdego, bez żadnych formalności. 14. emerytura we wrześniu lub październiku, pełna kwota dla emerytur do 3000 zł brutto, pomniejszona dla wyższych. Limity dorabiania od marca 5950 roku ZEU brutto, pierwszy próg, i 11 050 ZEU brutto, drugi próg, dla wcześniejszych emerytów i rencistów. Po osiągnięciu wieku emerytalnego dorabiajcie bez limitów. Nie wierzcie w bajki o 5000 zł 27 lutego, to tylko plotka. Zamiast tego zaufajcie nam i sprawdzonym źródłom, jak strona ZUS-u. Na naszym kanale Złota Jesień znajdziecie nie tylko aktualności o emeryturach, ale też porady, jak żyć pełnią życia na emeryturze od zarządzania budżetem po pomysły na hobby i podróże.
Subskrybujcie, komentujcie i bądźcie z nami. Subskrybuj kanał Złota Jesień, aby nie przegapić żadnych nowości i inspiracji dla seniorów.